Hi. Battle ready. Sorry. Don't sweat it.
Mercenary Kings!
Cześć wszystkim, z tej strony ikul, witam was w piątym odcinku serii Mercenary Kings. Dzisiaj przyjmiemy kolejną misję. Mm, ogólnie skustomizowałem sobie trochę moją, mojego gnata, nie wiem, czy widać, czy nie. Zmieniłem sobie magazynek, to znaczy mam mniej naboi, ale mam ciutkę więcej obrażeń. Tak to się przełożyło. No i dzisiaj spróbujemy zrobić misję The Steel Soldier. Dobra, przyznam, że próbowałem robić ją wcześniej i niestety dałem ciała. Bo to jest tak, że to jest taki jakby boss, który przemieszcza się po mapie, co jakiś czas spierdziela w inne miejsce i trzeba za nim ganiać, to jest trochę niewygodne. Extra Objective zrobię przy okazji. Tak. Zrobię przy okazji ten drugi e, objective. Ten dodatkowy mam na myśli. Tu go nie ma. Mówię, za nim trzeba ganiać, to jest problem. Czy tu mam jakieś skrzynki? Widzicie, co skrzynka jest tutaj na lewo. Czy skrzynka? Potion w zasadzie, że tak powiem. Tylko że mam dwadzieścia minut. Uwierzcie mi, to nie jest jakoś nieskończona ilość czasu. Bo właśnie udało mi się przed chwilą, dobra, przyznam się szczerze, to jest drugie nagranie z tej misji. Pierwsze mi nie wyszło. <laughs> Zabrakło mi po prostu czasu na pokonanie bossa. Tak, boss się pojawia też tutaj, tylko nie wiem, czemu go tutaj nie ma. Mówię, on tak skacze, skacze po tych miejscówach. Raz jest tutaj, raz jest tutaj. O, tego fajnie się rykoszetem zabija. No i tak to jakoś schodzi. To jest z tego co pamiętam była skrzynka, a tutaj apteczka, która mi się niezmiernie przyda w walce z bossem. Pójdźmy sobie do góry, może będzie tutaj. Nie ma go. Mówię, on tak skacze z miejsca na miejsce, to jest naprawdę denerwujące.
Aj, tak szaleję za bardzo też. Musiał stać i się leczyć godzinę. No i tak, spędzimy chwilę na leczeniu. Czyli tak, co to jest? To jest Steel Soldier. Taki duży, niefajny robot, yy, którego dosiada pewien koleś. Jakiś tam zwykły żołnierz. No i technika jest na niego taka, że no, trzeba go napierdzielać. Trzeba go napierdzielać, kiedy koleś wychodzi na zewnątrz, bo on tam czasami użyje jakiś atak i nagle tam otwiera się klapa i on tam ten wyskakuje i patrzy, co się dzieje. Czy mnie zabił, czy mnie nie zabił. Taki Steel Soldier był pokazany w pierwszym odcinku, w początkowej cutscence, gdzie cała czwórka naszych bohaterów, naszej drużyny A, że takich nazwę, dostała w dupę właśnie od takiego Steel Soldiera. No i teraz właśnie sam takiego jednego muszę zabić, więc <laughs> to nie jest fajne, to nie jest łatwe. On robi naprawdę duże obrażenia. I o tym się już przekonałem wcześniej. O, Ration. Czemu nie? Chodź tu. Co jest? Backpack is full? Aha, nauczyłem się też wyrzucać rzeczy. O. Czyli głupoty, które nie są po- potrzebne. Bossa nie ma też tutaj. Kurna, gdzie on jest? Skacze i skacze. Tu jest! Wow! A mnie nastraszył. No właśnie. O, i teraz, jak wychodzi, trzeba... Teraz trzeba, o tak. Aha. Chyba jak jest ten łańcuch, to on nam nic nie robi. No, wyskakuj się. Dobra. Teraz skoczy. Oklepany temat. Dajesz, dajesz. A! Cholera. Dobra. Jakoś... A i w ogóle jak tyłem stoi odwrócony, to obrywa non stop. Tylko że on się odwraca, jak widzicie zresztą.
Coś tam jeszcze wymyśli? Nie, nic nie wymyśli. Dobra, już mam mało życia. Tak mi się wydaje bynajmniej. Weź spieprzaj, ziom. Kurde. Dobra. A, dostał. Nie, spieprzył. Właśnie, tak jak wcześniej go obijałem. Kurde, gdzie on teraz spieprzył? Dobre pytanie. Ech, wezmę sobie te C cztery. Bo i tak nie mam w zasadzie co innego wziąć. No i mówię, on tak lata po tej mapie, ale widzicie, już był na czerwono, więc dużo życia mu zabrałem. Ech, szukam, gdzie może być dalej. To jest właśnie takie kurna bieganie za nim. To jest strasznie denerwujące. No ale właśnie po to dostaliśmy dwadzieścia minut na niego, żeby go tam sobie dorwać. Kurde, głupie mandragory. Spadać. No. Ostatnio mnie właśnie taka zabiła. Się zbugowała w ogóle. Nie wiem czemu. Gdzieś powinien być. A, jestem tutaj. Chwileczkę, chwileczkę. No, jeszcze zginął od takiego czegoś, to się wkurzę. Dobra. Spędzimy znowu chwilę w tym, bo tutaj, bo nie chce mi się tego ostatniego potiona <laughs> marnować. Muszę chyba sobie ich nakupić więcej. A co to było to? Create any teleport to the start of this level. jeden B P. Aha, coś takiego. A mogę dzwonić do innych, do innych osób? Czekajcie, że tak zerknę od razu. Do Bluebell? First Aid Supply. Send me over first care package. Tak. Ale beka. I coś takiego jest? O Jezu, podłużyłem ładunek. No bez jaj. A ja nie wiedziałem, że coś takiego jest. Dobra, super. Eee, pff. Wyrzuć? Weź. Co jest? Ile ja mam tego? O, wyjebałem. <laughs> Dobra, e, nieważne, super, mam First Aida. Nie wiedziałem, że coś takiego można robić, e, ale super, dobra. Przyda się na pewno. Jedziemy, jedziemy, bo mam jeszcze jedenaście minut, a nie wiem, gdzie ten pieprzony boss jest. Trzeba się sprężać.
Tu go nie ma, tu go nie ma. Ziomek, no dawaj, przecież nie będę na ciebie, kurde, latać za tobą. Tu jest. Już mało życia pierdzielec ma. No nie! Kurde. Co za ciul. Kurde, i tak będę latać za tym baranem. Ojku, co za misja dziwna. Zamiast dać to, nie wiem, jakoś rozłożyć, że jak z nim walczysz, to z nim walczysz. A nie, kurczę, latać po całej mapie za jakimś pieprzonym robotem, bo... Bo mu się tak podoba. Bo walki z bossem tak nie wyglądały, bo się wkurzę, szczerze. Tam był. No, on już tutaj łapą macha, no. Panie kolego. Padł. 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 Gin. Gin. <laughs> Blade Shard. Z tego fajna w ogóle, że y, kolejna fajna rzecz do broni. Udało się, super. E, bonus materiał aluminium, polimer i Blade Shard. Super. No nie udało się tego pobocznego zrobić, ale ja już to zrobiłem wcześniej, więc walić. Ta, Tin Man has been crushed like a tin can. Jak puszkę go zgniotłem. Dobra robota. Baron wie, że nie boimy się Klaw, czyli tej organizacji Pazur. Yy, szpon, o może szpon lepiej brzmi. No, wiadomo, nie będziemy się tutaj kryć bez końca. Yy, Wykryła jakiś yy, słaby sygnał w dżungli. Yy, aha. Snajperzy, tfu. Szpon wysłali jakiś, jakąś grupę snajperów, która nie pozwala nam się zbliżyć. Okej. Zbieram się do Czepiego, pokażmy tym snajperom, kto tu, kto tu jest górą. <laughs> Super, dobra. E, tu w ogóle powinienem chyba za ten Blade Shard.
Móc coś zrobić. Mogę zrobić lepszy miecz. Wood, brass, steel. Tench knife. To jakie fajne. Hmm. Kill off. Butelka. Czego tutaj nie ma? Dobra. E, jeszcze tylko szybko jakąś broń. Sajta nie mam. Stok nie mam. Amunicja nie mam. Magazynek. Nitrogen. Barrel. O, tu mogę zrobić. pięć od obrażeń to są chyba wybuchowe. No ale mi zmniejsza obrażenia, chociaż nie wiem, może... Nie wiem, musiałbym go sprawdzić. Pea shooter jakiś. Bardzo ma szybkie przeładowanie, ale bardzo mały damage. Co to w ogóle jest? Everlasting Peace, co za ściema. Robotic Glove. A, tu jest ten. Szybkość lotu pocisku. O, większy damage będzie. Super, to wezmę sobie to, zbuduję. Wiadomo, pociski będą lecieć wolniej.
Ballistic! Lock and load!
Nie wiem, czy to będzie takie dobre. Ja tu bym raczej większy damage poleciał. Ale mówiłem, nie będę tego gówna kickstarterowego używać. Bo nie kupiłem tej gry. Znaczy, no nie kupiłem, nie wsparłem, o tak, żeby tak powiem. Będzie może <laughs> lepiej brzmiało. O, dodatkowy damage. Zawsze więcej. No i tak chyba skończymy na dzisiaj, bo patrzę, że tu nie ma co robić, a nie ma co na siłę przedłużać. No tu już mam ten z materiałami, to sobie go sam zrobię. Biologist, z biologistem pogadać mamy. W zasadzie piętnaście minut. Nie, dobra, miało być odcinek na misję, to będzie odcinek na misję. Tu mam w ogóle... Dobra, to, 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 to się będzie miało. To w kolejnym odcinku biologista spotkamy. Misja chyba będzie szybka. A potem zrobimy Argenta na wyższą rangę, już będziemy Private. To jest Corporal, Sergeant, um, Lieutenant, czyli to jest... Um, nie wiem, nie znam się na tych rangach. Dobra, olać. Dzięki, na razie i trzymajcie się. Pa, pa.